Josianka z strony Ten co łowić umie, a w tym odcinku pokażę Wam, jak uzbroić większe przynęty, też większe, mniejsze przynęty, jak zrobić w ogóle własną dozbrojkę, bo kupywanie gotowych uzbrojeń to jest też w sumie najprostsze, że co każdy potrafi w sumie zrobić. A ja Wam pokażę, jak dozbroić taką ładną przynętę i on ma z 18 cm, mamy taką przynętę też 16 cm, o, albo też mamy taki mniejszy przynęty, na przykład jak 15 cm i to jest najlepsze rozwiązanie, bo sobie samemu możesz dobrać, gdzie chcesz w ogóle mieć hak. Na przykład chcesz mieć tutaj hak, tutaj, na przodzie, z tyłu bardziej. To jest moim zdaniem najlepsze rozwiązanie dla osób też początkujących, bo zamiast kupić gotowe rozwiązanie, mogą sobie samemu dobrać i też się nauczyć ryby, tak? Że na przykład tak, uzbroję sobie przynętę i że na przykład tak, kupujecie gotowe rozwiązanie i na przykład osoba początkująca może sobie na przykład o tutaj dam, tutaj dam i powie, ok, szczupak uderzy mi tutaj, to mogę sobie to powiększyć albo zmniejszyć, bo na przykład uderzył tutaj, dlatego to jest dla mnie fajne rozwiązanie, więc zapraszam Was do oglądania. I co będziemy w ogóle potrzebować? Będziemy potrzebować gumy, tutaj mamy Sicario 18 cm w takim ładnym kolorku, najbardziej popularnym, czyli to jest chyba Orange Perch chyba, najbardziej skuteczna przynęta u mnie. Potem mamy drugą gumkę, żeby pokazać, że można na taki małe przynęty uzbroić. Mamy kanibala w takim ładnym kolorku, nie pamiętam jak się nazywa. Co dalej potrzebujemy? Potrzebujemy haki. I tutaj mam akurat BKK, mam też takie haki z Mikado Javsy. To są haki z zaczepem. Co potem mamy? I tutaj też są takie zwykłe haki dla pokazania, że to nie muszą być BKK, bo każdy sobie dobiera haki pod swój na przykład budżet, na przykład, nie wiem, jest początkującym, to nie musi kupywać BKK-ów, tak, bo to jest fajne, bo to są jedne, bo moim zdaniem to są fajne haki dla osób, które już długo wędkują i na przykład zasługują, żeby sobie raz kupić w życiu taką paczkę, uzbroić sobie dwie przynęty i żeby spróbować tych haków, tak, bo nie namawiam na nich, to jest po prostu moja opinia, że te haki są najlepsze, ale też mają swoje wady na przykład, tak? Co dalej potrzebujemy? Mamy dalej krętliki. Krętliki dobieramy od własnych potrzeb. Dobra, więc Przemek, jak ty dobierasz w ogóle kółko łącznikowe oraz krętliki? Dobieram w ten sposób, że na przykład patrzę, na przykład producenta BKK, Mikado to jest tylko przykład. Patrzę w swoich dozbrojkach, na przykład 15-18 cm używają do 34 kg. Wpisuję sobie na przykład krętlik, patrzę, na przykład to jest rozmiar 8, to jest do 34 kg, patrzę, ok, 34 kg to jest rozmiar 8, biorę sobie ósemkę, bo producent użył takich samych po prostu krętlików oraz kółek łącznikowych jak w swoich dozbrojkach. I to jest naprawdę fajny sposób, <clears throat> bo jak na przykład mieszkasz w jakimś wiosce albo mniejszym mieście, gdzie nie masz takiego sklepu wędkarskiego, gdzie sobie podajesz i o tak Masz wszystko, to sobie patrzysz, masz od razu. Więc to jest najlepszy sposób. I tak w opisie tutaj na dole będą wszystkie linki do gum oraz krętlików, kółek łącznikowych oraz tego BKK Tweezera. No. Więc na spokojnie będą linki, więc no. To potem potrzebujemy piny. Wpinamy różne rozmiary. Tutaj mamy na przykład takie mniejsze, to są M-ki, to jest 2,5 cm. Tutaj mamy większe na przykład, o tutaj mamy większe L-czki, 6 cm rozmiaru, a drut to jest 4 mm. I polecam kupić między 5 a 6 cm, bo są po prostu wchodzą głębiej do gumy, wtedy guma się po prostu trzyma bardziej. Tak samo raz się naciąłem na tym. Robi inaczej wkrętki. Tutaj mamy XS-ki. I taka XS-ka nie pasuje do tych po prostu gum, trzeba sobie je poczuć, zobaczyć, jak to w ogóle wchodzi. Takie wkrętki polecam na przykład do gum typu 25 cm, albo zależy też od gumy, bo niektóra guma ma taki większy łepek, przez to ta wkrętka będzie idealna. Co dalej potrzebujemy? Potrzebujemy pinu. Piny są fajne, ale czasem irytują. Po prostu przytrzymują krętliki latające, żeby nie latały sobie po całej gumie, tylko są w jednym miejscu. To jest fajne rozwiązanie, ale to ma w sumie swoje plusy i minusy, bo z takim bolcem obok to fajnie trzyma gumę, ale jak szczupak atakuje, to może na przykład rozerwać to i to nie będzie się dłużej trzymało, więc zalecam bez takiego po prostu pinu. I to są najlepsze. To spyta się Przemek, jak to dobrać. W większości albo patrzymy średnicę gumy, tak? Czyli na przykład 2,7 cm tutaj nie wejdzie, ale do takiej gumy już w ogóle może wejść. Więc patrzymy, ja polecam między centymetr a 2 cm. Co dalej potrzebujemy? Potrzebujemy takie szczypce, żeby można byłoby szerzyć kółko łącznikowe. To są BKK tweezery, ale też można kupić inne rozwiązanie z Mikado, z Jacksona czy coś. Ale to kosztuje 30 chyba złotych, to zależy od marki, bo to są takie małe, też mamy takie grube, fajne szczypce do takich już większych, ale to po prostu zależy od Was. Nie każę wam kupować z BKK, a tylko na to możecie kupić sobie na AliExpress. Ci wychodzi wtedy taniej. To mamy już na tyle, więc zapraszam Was do uzbrojenia gumy. Mamy gumę, mamy wkrętki, inne pierdółki. Bierzemy tak, co pierwsze bierzemy. Otwieramy sobie, bierzemy ten wkręt po prostu elegancko. Prosta jak drut robota. Wkręcamy sobie do przynęty elegancko, żeby ta przynęta mniej więcej była równa, nie miała łba przykrzywionego po prostu.
Bo potem to nieładnie wygląda, ale to i tak nie ma znaczenia, bo szczupak uderzy nawet w kabanosa. Były takie przypadki, na przykład chyba typa od ryb czy coś. Teraz tak wkręcamy. Mamy tak, może być nawet tak. Najbardziej zalecam w ten sposób, bo wtedy od razu krętlik idzie w dół, nie ma takiej po prostu blokady. Potem co bierzemy? Oczywiście bierzemy sobie kółka łącznikowe. Najlepiej gdzieś wysypać do pudełeczka, położyć sobie obok. I to się często gubi, więc polecam trzymać Wam w oryginalnych opakowaniach, niż to mieć rozwalone. Kupić sobie mniejsze w ogóle opakowanie, żeby to trzymać po prostu. Teraz tak, co bierzemy? Bierzemy sobie tweezery. Teraz tak, bierzemy sobie w tym miejscu, bierzemy sobie ta, o. Bierzemy sobie, zahaczamy, elegancko przytrzymujemy. Mamy takie otwarcie. Potem co bierzemy? Przytrzymujemy tak i robimy coś takiego. Staramy się przeciągnąć przez to. I wtedy puszczamy i kółeczko jest założone. To zależy od kółek łącznikowych, bo niektóre są strasznie ciężko, a niektóre są łatwo, jakby łatwo je po prostu rozszerzyć i nie od razu Rzym zbudowano, trzeba mieć wprawę. Ja za pierwszym razem, jak to coś dostałem, dzwonię do sklepu, panie, jak to się tego używa, ale po tam kilkunastu gumach od razu Wam to siada. Potem co? Bierzemy, ktoś się mnie zapyta, Przemek, jak tą w ogóle uzbroić? Najlepiej, żeby hak był jeden na przykład gdzieś tutaj przy tyłku, a drugi gdzieś był na przodzie, gdzieś tak po środku. Bo najczęściej szczupak atakuje albo tyłek, albo gdzieś pomiędzy, gdzieś w głowę po prostu. Tak po prostu zauważyłem po swoich gumach, że szczupak najczęściej uderzał w łeb. Ja tego nie zaciąłem po szczupaku na przykład, nie wiem, jakieś 50 cm czy 80. I tak samo kolejna sprawa, no jak pokazywałem tak, bierzemy szczypce, elegancko, bierzemy, przyciskamy to kółeczko, można sobie pomóc ręcznie, albo o, tymi szczypcami, albo sobie ręcznie po prostu pomagam. Teraz tak, ja mam taką konstrukcję, dajemy kolejne kółeczko. Ja to oczywiście pokazuję, bo to robi się naprawdę szybko, tylko dla filmiku pokazuję, jak to w ogóle zrobić. Ładnie przeciągamy. Jest kolejne kółeczko, bierzemy sobie haki. Teraz tak, bierzemy sobie ten hak, patrzymy, że na przykład uzbroimy sobie w tym miejscu, to hak będzie gdzieś dotąd. To sobie teraz tak, to sobie w tym miejscu zostawiamy elegancko. Teraz tak, bierzemy kółeczko, klasycznie. I pamiętajcie, robimy to górą, nie dołem, bo wtedy jest tak niewygodnie. Jest wtedy po prostu większy problem, żeby to kółeczko w ogóle rozszerzyć, to włożyć. I pamiętajmy, że tego nie robimy przy samym początku, bo tego nie włożymy tej przynęty, tylko robimy parę milimetrów odstępu, jest.
Bierzemy sobie takie kółko i przekładamy tą przynętę. I często polecam Wam przytrzymać palcem, bo potrafi uciec z tego kółeczka. I pamiętajcie, uważamy na haki, bo każdy hak jest ostry, można się to skaleczyć, sobie coś przypadkiem wbić. Nikt by tego potem nie chciał, jechać do szpitala, więc uważamy z tymi hakami, nie robimy nic na siłę. Teraz tak, elegancko jest wbite, jest potem wbita. I co potem, Przemek, robimy? No dobra, no mam takie coś, jak mam to dalej przewlec? Ja często używam, że w tym miejscu sobie biorę hak i żeby przychodził przez, po prostu tak sobie przychodził ten krętlik. Albo żeby pinu, żeby to się nie wierciło, ale ja nie zawsze zalecam piny po prostu. Potem tak. Potem bierzemy i pamiętajmy, że jak mamy na przykład pin, ja wam pokażę po prostu. Żeby na przykład, o, mamy tak, żeby pin nie przeszkadzał hakowi. I na przykład czekamy gumę piękną. To żeby w tym miejscu pin nie przeszkadza ani hakowi, tylko sobie luźno lata, jest po prostu pod hakiem. Teraz tak, co bierzemy w takiej sytuacji? Bierzemy, mamy elegancko, bierzemy sobie tak samo, uważamy, żeby się nie ukuć. Bierzemy tak samo, czyli rozszerzamy. To jest naprawdę bardzo proste. Przesuwamy sobie. Jest elegancko, mamy pin, jak mówiłem. Jest w fajnym miejscu. O. O to mi chodziło, żeby na dole był ten pin, a nie na górze. Teraz sobie tą przynętę po prostu, nie wiem, wbijamy sobie w jakimś samym miejscu, czyli na przykład, nie wiem, o. Jak na przykład mamy w ten sposób i guma ma za małą głowę, że widać, że ten pin będzie wystawał, sobie o w ten sposób zrobić, do gumy przyjrzeć się i patrzymy, o kurde, hak wystaje. Bierzemy, to pod kątem wbijamy i jest sprawa rozwiązana. Ała, no właśnie o tym mówiłem. Teraz sobie potem to wbijamy elegancko. Wbijamy sobie to. No okej, mamy część pierwszą w sumie. I zapomniałem o najważniejszej rzeczy, żeby to nie było tak prosto, jak mamy teraz pokazane, że to było po prostu bardziej leciutko przykrzywione. Dlaczego? Bo wtedy nam się po prostu lepiej ustawia ten pin. Nie blokuje nam krętlika, krętlik może sobie luźno latać jak chce. Dobra, mamy wbite. Mamy wbite. Wbijamy sobie też tutaj pięknie. O.
Dobra, mamy o, musi być coś takiego, takie kółeczko, to można po jakimś czasie się skapnąć, że coś jest nie tak, mamy tak zrobione. Mamy elegancko. Teraz bierzemy krętlik i zakładamy na to po prostu. W sumie takiego timelapsa zaraz będzie, więc pamiętajmy, żeby sprawdzać często, że o, patrzymy, żeby się nie zagapić, że nagle będzie za duży po prostu. Teraz tak, patrzymy, gdzie nam hak w ogóle będzie wystawał, w którym miejscu, żeby nie było zbyt dużego luzu, żeby to sobie nie latało jak chce po całej gumie, bo potem to się lubi plątać jakieś glony, nikt tego nie chce. Jak jest na sztywno, to fajnie siedzi, o nic się nie powinno zaplątać. Bierzemy sobie taką gumę, patrzymy sobie, bierzemy taką gumę i damy sobie krętlik, na przykład dajemy koło ogona, żeby uderzył w ogon. Krętlik nam dajemy tak, kółko łącznikowe, elegancko jest pięknie. Jest uzbrojone, jest pięknie. Teraz sobie bierzemy, o, mamy uzbrojone, bierzemy, dajemy w ogon, gdzieś tutaj na przykład w tym miejscu. Jest elegancko. Tutaj wtedy bym proponował dać pina. Jakiegoś pina, żeby tutaj to nie latało. Mamy tak wtedy elegancko dane. I co? Przy takiej sytuacji, co teraz mamy, czyli jest za duża, albo na przykład dajemy sobie pin, żeby w razie czego będzie do, jak zmienimy gumę, będzie do większej gumy, a nie po prostu pod to, albo sobie to skrócamy. Ja w tym miejscu po prostu skrócę. Mamy taką piękną, dozbrojoną gumę. Bierzemy sobie jakąś czeburaszkę, uzbramy do woli, co chcemy. Więc tak to ładnie wygląda. Jest elegancko uzbrojona. Możemy sobie też to po prostu powiększyć. Możemy sobie, o, możemy sobie dać w tym miejscu, gdzie chcieliśmy. Jest guma uzbrojona, jest guma uzbrojona, jest na sztywno, jest na sztywno. Ani to się nie owala o nigdzie, oni się nie zaczepią, więc to jest fajne rozwiązanie. Teraz pokażę Wam, jak uzbroić mniejszą gumę. Ten sam schemat działania, więc dosłownie ten sam schemat działania, tylko tak. Ja polecam tutaj dać Wam główkę jigową, to jest między hak 8, hak 8 wystarcza, z takim na dole dzyndzlem, żeby można było to podczepić.
Ale ja wam pokażę uzbrojenie po prostu pin i w hak. W tym celu użyjemy takiego haka, czwóreczki mamy, albo też można użyć takiego haka 1-0. Miałem szczupaka, miałem szczupaka. To jest też sposób sprawdzony, jak jesteśmy na jakimś wyjeździe, nie mamy nic pod ręką, mamy takie duże haki albo mniejsze, ale w większości zalecam takich czwóreczek po prostu małych, żeby to było w razie czego jakakolwiek dozbrojka. Więc bierzemy ten sam schemat działania, bierzemy sobie taką wkrętkę piękną, sobie tutaj wkręcamy elegancko. Potem jest pięknie, szczupak nam tego nie wyrwie, nie ma szans. I taki schemat działania też można dać tutaj do 34 kg albo nawet mniejsze. To zależy od preferencji własnych po prostu. Taki. I znowu leci timelapse. Tylko polecam wam gdzieś tutaj uzbroić. Jak jest hak większy, to w brzuch, jak jest mniejszy, to po prostu gdzieś po boku, na dole. To zależy też od was w sumie. Więc timelapse. Mamy elegancko dozbrojkę, możemy sobie regulować. Dajemy tutaj sobie pod brzuszek, gdzieś tutaj bardziej z tyłu w ogon, nawet można dać takie dwa haki. I ten sam schemat działania, tylko tutaj sobie dajemy na przykład z tyłu, tutaj kolejny hak, mamy taką gumę, czeburaczkę, jakąś 20, 30, picobello, ładna guma. Więc to jest cała sprawa prosta jak drut. Dobra. I jakie są w ogóle ceny? No to zapytał się mnie, ile kosztują takie w ogóle krętliki i kółko łącznikowe. Kółko łącznikowe kosztują 3,99 na moim sklepie ulubionym, sprawdzonym, czyli na Fishing Store. To nie jest reklama, tylko to jest mój osobisty wybór i sprawdzony sklep. I teraz tak, krętlik kosztuje 3,49 za 10 sztuk. Tutaj tak samo mamy 10 sztuk. Ktoś by się pytał, ile kosztują BKK, czyli to są tych, które używałem, czyli UVC 1.0. To jest 35,90 za 5 sztuk, a to są Jawsy Triples, tych chyba aktualnie nie ma dostępnych z tego co widzę. To i podobne haki kosztują 15,90 za też 5 sztuk, nie, za, przepraszam, za 7 sztuk. I te BKK Tweezery 39,90, ale to kupicie taniej na AliExpress czy gdzieś indziej. I pamiętajcie, to wszystko zależy od sklepu, gdzie co kosztuje drożej, taniej, czy wy to zamówicie przez internet, czy kupicie stacjonarnie, bo stacjonarnie może być taniej, drożej. To zależy wszystko od sklepu. Ja dałem wam moje rekomendacje, nikogo nie sponsoruję, nikogo nie promuję, to jest po prostu moja rekomendacja. Więc tak, więc ja wam dziękuję za ten piękny odcinek, mam nadzieję, że czegoś się nauczyliście w tym odcinku i życzę wam miłego dnia, nocy, kawusi, pracy, szkoły, siemano!